Chcemy to skonfrontować z tym obszarem, który jest zdegradowany.
Pierwsze spotkania za sobą ma Mrągowska Rada Biznesu, która niedawno powstała. W skład rady wchodzą mrągowscy przedsiębiorcy. Mają pomagać władzom miasta w podejmowaniu szeregu decyzji i opiniować pracę samorządu.
Przede wszystkim ta Rada Biznesu przy burmistrzu miasta Mrągowo ma za zadanie doradzać, opiniować różne decyzje, składać wnioski, które wpłyną na poprawę rozwoju społeczno-gospodarczego tak szeroko rozumianego, czyli z jednej strony rozwoju gospodarczego, ale również warunków zamieszkania, życia. To są wszystkie tematy praktycznie, którymi zajmuje się samorząd gminny.
Głównie będziemy analizowali propozycje pani burmistrz, które ona będzie nam przedstawiała, a my po analizie pewnego rodzaju kosztów czy pewnych obserwacji będziemy wskazywali kierunki, w jakim należałoby poszczególne inwestycje poprowadzić, prawda? Czy jest to inwestycja korzystna z punktu widzenia mieszkańców miasta, prawda? Czy też należałoby pewne inwestycje zmienić i zamienić je na inne.
Rada Biznesu powołana została w ramach projektu Dobry Klimat dla Biznesu, który w ubiegłym roku realizował mrągowski magistrat. Powołanie rady było potrzebne i od dawna oczekiwane, przekonują mrągowscy przedsiębiorcy.
Na pewno taka potrzeba była ze względu na to, że jest wówczas szersze spojrzenie na całe spektrum tych inwestycji, które w Mrągowie się, prawda, odbywały i które będą w przyszłości. I wówczas przez, poprzez spojrzenie przedsiębiorców, którzy po prostu inaczej rozkładają pewne akcenty w wydawaniu pieniążków, taka inicjatywa będzie miała sens, dlatego że będzie lżej podejmować i radnym, i pani burmistrz pewne decyzje.
Rada Biznesu daje możliwość prowadzenia dialogu, dodaje Otolia Siemieniec. Wspólnie można osiągnąć więcej i lepiej działać na rzecz mieszkańców miasta.
Ja uważam, że zawsze w każdej, tej nawet najtrudniejszej sytuacji można znaleźć płaszczyznę porozumienia się i wypracowania takich działań, takich procedur czy takich rozwiązań, które przede wszystkim są istotne i oczekiwane przez mieszkańców, a przecież przedsiębiorcy są naszymi mieszkańcami również i poprzez to, że zatrudniają, Naszych mieszkańców mają też wiedzę szerszą o potrzebach i żyją tym miastem, żyją w tym mieście i na pewno im zależy nie tylko deklaratywnie, ale rzeczywiście, żeby to miasto było coraz bardziej przyjazne biznesowi, mieszkańcom, żeby się rozwijało i to jest taki cel.
Prezydium Rady tworzą trzy osoby. Przewodniczącym Rady jest Stanisław Brodowski, jego zastępca to Krzysztof Trzciński, a sekretarzem jest Marcin Piwowarczyk. Podczas pierwszego spotkania członkowie Rady dyskutowali o wykonaniu przez miasto budżetu za ubiegły rok. Rozmawiano również o sprawach bieżących i przygotowaniach do zbliżającego się sezonu turystycznego.